Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie pogody. Dziś sprawdzamy sobie, co będzie działo się w nocy oraz w poniedziałek. Poniedziałek 15 stycznia, a będzie to dzień bardzo, bardzo taki istotny, jeśli chodzi o pogodę, bo będziemy mieli bardzo głęboki niż, który zbliży się do Polski i ten niż spowoduje, że w wielu miejscach kraju wystąpią konwekcyjne opady śniegu. Ale zaraz, zaraz powoli na początku zerknijmy na obserwacje i na różne zdjęcia, które się pojawiły. Tutaj mamy profil polskich łowców burz i bardzo ładne zdjęcia. Na tych zdjęciach możemy zaobserwować, no właśnie, co możemy zaobserwować? Tak zwane kwiaty lodowe. Jak czytamy, kwiaty lodowe powstają podczas parowania powstającego nad zbiornikiem wodnym lodu. Przy zetknięciu pary wodnej z bardzo zimnym powietrzem, zazwyczaj o temperaturze poniżej minus 15 stopni Celsjusza, dochodzi do jej zamarzania, dzięki czemu powstają widoczne wykwity lodowe, zazwyczaj pełne soli bądź innych związków i także mikroorganizmów. Piękny widok. Dajcie znać, czy mieliście okazję obserwować kwiaty lodowe gdzieś u siebie. Natomiast tutaj mamy drugie piękne zjawisko, tak zwany słup słoneczny, słup światła, bardzo piękny wykonanie zdjęcia pan Dawid Winkler, Dolny Śląsk. Gratuluję zdobyczy. Zawsze warto obserwować zachód słońca bądź wschód słońca, ponieważ możemy piękne rzeczy zaobserwować. A dziś prawda jest taka, że tych wschodów i zachodu, znaczy wschodu i zachodu słońca takiego bezchmurnego raczej było mało, jedynie gdzieś na krańcach północno-wschodnich, północno-zachodnich, przepraszam, południowych, tam jakieś słońce mogło się pojawić, na pozostałym obszarze zachmurzenie całkowite, chmury wędrujące z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim, no i zbliżający się do nas niż. Zanim jednak o tym niżu zerknijmy, co się dzieje w pogodzie w godzinach wieczornych w niedzielę. Opady śniegu w Polsce południowej, przede wszystkim opady przelotne, lokalnie dosyć ślisko w Polsce centralnej, opady przelotne śniegu w Polsce północno-wschodniej również, natomiast na północnym zachodzie przelotne opady deszczu. Jeśli chodzi o temperatury, no wiosennie bym powiedział 4 stopnie na krańcach północno-zachodnich na wybrzeżu, minus 15 stopni natomiast w wyższych partiach gór, w centrum od 0 do 1 stopnia Celsjusza, więc tu bym powiedział, no taka troszeczkę zgniła ta pogoda. I do tego jeszcze silniejsze porywy wiatru, w szczególności w Sudetach 120 km na godzinę, w Tatrach 60-70 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 40 do 50 km na godzinę. No i ten wiatr będzie nam tutaj przyspieszał. Jeśli chodzi o pokrywę śnieżną, bez większych zmian na razie. Najwięcej oczywiście w Tatrach 198, centymetrów, w Sudetach również, ale w Polsce południowej, południowo-wschodniej i wschodniej lokalnie od 15 do 20 centymetrów, więc tam jeszcze w miarę biało. Co się będzie działo w kolejnych godzinach pod względem barycznym? Nadal będą dominowały niże nad Morzem Bałtyckim, ale ten jeden najbardziej istotny dla nas niż Efalia będzie przemieszczał się nad północnymi wybrzeżami Polski w nocy i w poniedziałek. Ciśnienie w jego centrum spadnie do 978 hektopaskali. To będzie powodowało przede wszystkim złe samopoczucie, które już teraz w tym miesiącu, znaczy w tych godzinach już wieczornych w niedzielę daje się we znaki. Daleko mamy wyż Bonifas, no i ten niż Hipolito. On jest tutaj nie tyle jako niż nazwany, tylko już jako sztorm, burza. Jest duża szansa, że ten niż popsuje nam dosyć mocną pogodę w Polsce koło 17, 18, no ale o tym będę mówił w oddzielnym materiale. Te niże, które wędrują do nas z północnego zachodu, tak jak ten niż Efalia, ściągają swoją cyrkulacją chłodne powietrze. Co prawda na początku przejdzie front ciepły, ten front ciepły przyniesie ocieplenie 3, 4 do nawet lokalnie 5 stopni Celsjusza, no ale potem znów przyjdzie ochłodzenie dosyć gwałtowne. W Skandynawii tutaj przede wszystkim Norwegia, Szwecja, ale też Finlandia, temperatury tam spadną po przejściu tego niżu, no oczywiście po przejściu nad Morzem Bałtyckim do minus 20, minus 22, minus 23 stopni Celsjusza, więc tam już ten chłód coraz niżej zbliża się w kierunku tutaj południowych wybrzeży Szwecji. U nas na razie te temperatury wyższe. No i właśnie, wędrówka frontów atmosferycznych zawsze w przypadku niżów, które przemieszczają się nad Morzem Bałtyckim, jest taka bardzo, bym powiedział, dynamiczna. Na początku przemieści się bardzo szybko front ciepły. Będziemy mieli potem wejście tej ciepłej masy powietrza, następnie front chłodny, no i za tym frontem chłodnym będziemy mieli ochłodzenie. Ten front chłodny będzie wchodził około godziny 10, 11 od Polski północno-zachodniej i ten front chłodny przyniesie nam konwekcję całkiem silną, może przynieść burzę śnieżną, o czym też wspominałem wcześniej, będę mówił za chwilę. W nocy ciśnienie najniższe w Polsce północnej 986 hektopaskali. W Polsce północnej, słuchajcie, bardzo niskie ciśnienie w Polsce południowej, 1002 hektopaskale, trochę wyższe, ale też niewiele. No i w nocy będą wędrowały opady śniegu, szczególnie w drugiej części nocy od zachodu. Całkiem konkretnie będzie sypał śnieg, szczególnie w województwach północno-zachodnich, północnych. Również jest szansa na to, że w województwach centralnych ten śnieg mocniej będzie padać. Mogą wytwarzać się struktury konwekcyjne, które będą dawały silniejsze porywy wiatru oraz nawalne opady tego śniegu, intensywne opady tego śniegu. W pierwszej części nocy w Polsce północno-zachodniej opady deszczu, deszczu ze śniegiem. Tam na drogach będzie oczywiście ślisko, no i tam musimy przede wszystkim na to uważać. Uważamy, uważamy i jeszcze raz uważamy na drogach. Temperatury w pierwszej części nocy na północnym zachodzie nawet do 3 bądź 4 stopni Celsjusza, ale w drugiej części nocy bardzo mocno już się tam ochłodzi. Od minus 1 do minus 2 stopni Celsjusza, najchłodniej całą noc w Zakopanem minus 13 stopni Celsjusza. Tamte temperatury będą najniższe. Jeśli chodzi o temperaturę odczuwalną, najniższa w Polsce południowej, Katowice minus 8 stopni Celsjusza, najwyższa na wybrzeżu minus 5 stopni Celsjusza. No i te porywy wiatru w nocy, wiatr zacznie przyspieszać nam w Polsce północno-zachodniej, szczególnie na wybrzeżu, tam 70 do 80 km na godzinę, w Tatrach do 100 km na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim. W dzień ciśnienie jeszcze się obniży. Okolice Gdańska 980 hektopaskali w takim momencie, kiedy to ciśnienie będzie najniższe. W Polsce południowej 999 hektopaskali, bardzo niskie ciśnienie w Polsce północnej, dlatego będzie tam występowało. Będziemy tam doświadczać na pewno bardzo złego samopoczucia. Mówię to do osób, które są bardzo wrażliwe na ciśnienie, ale musimy jeszcze na jedną rzecz zobaczyć w dniu jutrzejszym. Temperatura na wysokości 5 km. Wznieśmy się do góry na wysokość 5 km i zobaczmy, co tutaj ciekawego dzieje się. Z północy ten niż zaciąga nam bardzo zimne powietrze. Te zimne powietrze minus 38, minus 40 stopni Celsjusza dociera do Niemiec, dociera do Polski, przede wszystkim Polski północno-zachodniej, północnej po części centralnej. To spowoduje, że będzie duża szansa na występowanie prócz formacji konwekcyjnych, na występowanie burz śnieżnych, o czym też sygnalizowałem wcześniej. Bliskość niżu, do tego jeszcze energia potencjalna dostępna drogą konwekcji, która może się pojawić w Polsce północno-zachodniej, no, może nam dać wyładowania atmosferyczne i całkiem ładne zjawiska. Na pewno będą powstawały formacje konwekcyjne, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, północnej, następnie północno-wschodniej. Niewykluczone są też w Polsce centralnej i południowo-zachodniej, więc no, miejmy tutaj się na baczności. Jeżeli ktoś fotografuje rzeczy bądź lubi je obserwować, warto patrzeć w niebo, bo naprawdę może być ciekawie. No i temperatury. Temperatury znów na chwilę nam podskoczą w Polsce zachodniej, przed południem, koło południa do 1-2 stopnia Celsjusza, a następnie znów spadek na zachodzie do minus 1, minus 2 stopni Celsjusza, w Zakopanem minus 13 stopni Celsjusza, tam temperatury będą najniższe, odczuwalne najniższe w Polsce południowo-wschodniej oraz w Szczecinie minus 7 stopni Celsjusza. No i wiatr. Wiatr zacznie mocno wiać, szczególnie na wybrzeżu. Tu na początku, w pierwszej części dnia, szczególnie północ województwa zachodniopomorskiego do 90 km na godzinę. W drugiej części dnia Zatoka Gdańska 90 do 100 km na godzinę w porywach. Polska północna, północno-zachodnia, następnie wschodnia, północno-wschodnia 60 do 70 km na godzinę, ale jeżeli będą występowały komórki konwekcyjne, to o te 10-15 km trzeba liczyć więcej. Wiatr wiejący z zachodu w kierunku wschodnim. W całym kraju będzie barometr niekorzystny, więc na pewno zbyt dobrze nie będziemy się czuć. Ostrzeżenia IMGW, bo ich jest trochę. Przed silnym wiatrem ostrzeżenie drugiego stopnia zostało wydane dla północnej części województwa zachodniopomorskiego, północnej części województwa pomorskiego oraz tutaj dla okolic Elbląga. Jak czytamy, prognozuje się wystąpienie silnego wiatru o średniej prędkości od 40 do 55 km na godzinę, w porywach do 75 km na godzinę, przejściowo w dzień około 90 km na godzinę. Zachodni, północno-zachodni. Te ostrzeżenie będzie ważne do 16 stycznia, do północy do 16 stycznia. Kolejne ostrzeżenie to przed intensywnymi opadami śniegu. Ostrzeżenie dla drugiego stopnia dla wschodu województwa pomorskiego, dla północnego zachodu województwa warmińsko-mazurskiego oraz, no i to w sumie tam. Natomiast pierwszy stopień zagrożenia dla północy, centrum, w sumie dla całego województwa zachodniopomorskiego i zachodu województwa pomorskiego. Jak czytamy, prognozowane są zawieje śnieżne spowodowane opadami śniegu i wiatrem o średniej prędkości do 55 km, w porywach do 90 km z zachodu. Tu mówimy o drugim stopniu zagrożenia. Tu pierwszy stopień zagrożenia, przyrost powinien być mniejszy, od 10 do 15 centymetrów, więc tutaj będzie mniej, ale jednak też będzie dosyć niebezpieczne. Zawieje, zamiecie śnieżne, ostrzeżenia drugiego stopnia dla północnej części województwa zachodniopomorskiego, pomorskiego i dla północnego zachodu województwa warmińsko-mazurskiego, dla południa województwa zachodniopomorskiego, pomorskiego mamy ostrzeżenia pierwszego stopnia od IMGW. Prognozowane są zawieje śnieżne spowodowane opadami śniegu i wiatrem o średniej prędkości do 55 km, w porywach do 90 km z zachodu. Tu mówimy oczywiście o drugim stopniu. Pierwszy stopień porywy do 70-75 km na godzinę, więc tu też uważajmy. Kolejne ostrzeżenie jest przed oblodzeniami, tym razem Polska Południowa, Polska Centralna i Polska Wschodnia. No i tutaj prognozuje się zamarzanie mokrej nawierzchni dróg i chodników po opadach deszczu ze śniegiem i mokrego śniegu powodujące ich oblodzenie. Tam temperatury spadną poniżej zera, no i na drogach na pewno sytuacja będzie niebezpieczna. To ostrzeżenie jest ważne do godziny 9 rano w poniedziałek. Sytuacja na drogach, biorąc pod uwagę to, co się będzie działo w pogodzie i te ostrzeżenia, o których mówimy, najtrudniejsza będzie w województwie zachodniopomorskim i pomorskim. Tam możliwe bardzo trudne warunki na drogach. Możliwy będzie nawet paraliż tego ruchu. Będziemy mieli, czasami się zdarza taka sytuacja, że naprawdę bardzo wolno musimy jechać, bo będzie trudno i tam będzie trudno. Najwyższa ostrożność musi być zachowana w Polsce południowej, w Polsce centralnej, wschodniej, no i tutaj na południowych częściach województwa zachodniopomorskiego i pomorskiego również trudne warunki na drogach, ale jednak nie aż tak trudne jak tutaj zaznaczone na czerwono. Również dzisiaj RCB wydało ostrzeżenia, wydało alert o treści dziś w nocy i jutro, 15 stycznia, silny wiatr i zamiecie śnieżne. No i mamy tutaj obszary w części województw pomorskiego, zachodniopomorskiego, warmińsko-mazurskiego. Trudne warunki na drogach, możliwe przerwy w dostawie prądu. Jeżeli możesz, zostań w domu. Zapewne dostaliście, mówię do mieszkańców tych terenów, SMS-a o tej treści, więc nie warto go bagatelizować, bo naprawdę na północnym zachodzie te warunki na drodze będą trudne. Ogólnie warunki będą trudne. 16 stycznia powoli sytuacja zacznie się poprawiać. Te wszystkie opady, które 15 będą nas nękały, zaczną opuszczać nasz kraj. Jedynie w Polsce północno-wschodniej, wschodniej i południowej jeszcze zanikające opady śniegu, ale już w centrum i na zachodzie poprawa pogody. No i temperatury nam spadną na wybrzeżu powyżej zera, w Polsce centralnej minus 1 do minus 4 stopni Celsjusza, w Zakopanem minus 15 stopni Celsjusza i wiatr już się zacznie uspokajać. Na wybrzeżu 70 do 75 km na godzinę, na wschodzie 30 do 40 km na godzinę, a na zachodzie 10 do 20-25 km na godzinę. 17 mamy tutaj, czyli w środę, mamy tutaj opady w Polsce północno-wschodniej możliwe, południowo-zachodniej i południowej. Na pozostałym obszarze tych opadów praktycznie być nie powinno. Temperatury ujemne w całym kraju, jedynie na krańcach południowo-zachodnich 0 stopni Celsjusza, na pozostałym obszarze od minus 2, minus 4, minus 6 stopni Celsjusza do minus 12 w Zakopanem i wiatr znów najsilniejszy na wybrzeżu, tam do 50 bądź 60 km na godzinę, w Polsce wschodniej 40 do 50 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 10 do 20, 25 km na godzinę. Dziękuję za to, że obejrzeliście tą prognozę pogody. Mam nadzieję, że ten nowy format, ten layout graficzny Wam się będzie podobał. Możecie zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.